Jerzy Dziewulski, były antyterrorysta i poseł, zmarł w wieku osiemdziesięciu jeden lat. Informację o jego śmierci potwierdziła rodzina. Dziewulski rozpoczął swoją karierę w Milicji Obywatelskiej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, a później pracował w Komendzie Stołecznej Policji. Był dowódcą jednostki antyterrorystycznej na lotnisku Okęcie w Warszawie i uczestniczył w szkoleniach w Stanach Zjednoczonych, Izraelu oraz Francji. Udało mu się udaremnić trzynaście zamachów terrorystycznych. Był jedynym polskim policjantem trzykrotnie odznaczonym medalem za ofiarność i odwagę. Dziewulski czterokrotnie zasiadał w Sejmie, początkowo z list Polskiej Partii Przyjaciół Piwa, a następnie z Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Pełnił także funkcję doradcy prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego do spraw bezpieczeństwa. W ostatnich latach często występował w mediach jako ekspert w dziedzinie bezpieczeństwa.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.